Dzień, w którym wywozimy gruz z budowy. Przypominam, czwarte piętro, kawalerka, blok bez windy. Ostatnio widzieliście, jak to robiłem, chodząc po schodach, milion, milion schodów do pokonania. Natomiast teraz wynająłem windę i patrzcie się, jak to wygląda. Na dole jest czterdzieści osiem płyt białych, jedenaście zielonych, jedenaście O S B i dwadzieścia worków do wniesienia. Musimy zwieźć gruz i złom na dół. Także płyty już do mnie jadą i klej gipsowy. Tak to tu wygląda. Winda se przyjechała. I mamy tutaj pięć płyt i dwa worki. Opróżniam, ładuję grzejnik, puszczam to na dół. Płyty rozładowane. Teraz muszę wrzucić tego grzejnika. Lekko nie było, ale jest załadowany. I pojechał na dół. Tak to wygląda. Właśnie zwieźliśmy gruz na dół. Teraz ładujemy płyty na górę. Tam mamy jeszcze złom, co żeśmy wywieźli stąd, z tego mieszkania. I tak sobie to wygląda na dole. Natomiast na górze tutaj są płyty już wwiezione. Jak widzicie, kawalerka ciasno, bardzo ciasno, ale musimy się tego pozbyć, tego gruzu przede wszystkim, bo nam wadzi. I za chwilę wam pokażę, jak przyjedzie do mnie winda. Jedzie winda! Powiem wam bajka, nie? Dzięki takim rozwiązaniom to można robić remonty w blokach, nawet na czwartym piętrze bez windy. Patrzcie se. Przyjechał do mnie przeprowadzki KOBIELA-TRANS z Bielska i mamy dwa, cztery, sześć płyt i dwa worki kleju.
Mają super windę, chodźcie, idziemy dalej.
Zapakowane gruzem. Remo naciska. I nara. I se pojechało. Cztery worki gruzu. I taka piękna złota jesień w Bielsku Białej. No to ogień.
To jedziemy w górę? W górę?
No.
Jedziemy na dół. Do piątego piętra.
Tu jest takie myko. Reklama wygląda tak. Przeprowadź się z najlepszymi, a jak już masz maszynę w domu, to tutaj masz przeprowadzasz się z najlepszymi, a tu przeprowadź się, a tu przeprowadzasz się. <laughs> I jedziemy na dół. Jedziemy, jedziemy i będziemy się składać teraz. I teraz rachu, ciachu. I obracamy się. Come over.
Chciałem zrobić podsumowanie dzisiejszego dnia. Winda naprawdę ułatwia pracę. Od razu tu w tym filmie chcę Wam też powiedzieć o kosztach, ale powiem to na samym końcu. E, pewnie jakbyśmy to mieli wynosić te płyty, znosić ten gruz, ten złom ręcznie z czwartego piętra, e, tam nie ma windy, tak jak wiecie, zajęłoby nam to w cztery osoby, tak mi się wydaje, na spokojnie e, tydzień roboczy. E, więc tydzień wyjęty z życia. Zrobiliśmy to w jeden dzień. To nie jest tak, że mieliśmy windę i dzień był, żeśmy się opierdalali, tylko trzeba to wnieść, trzeba to rozładować, no nie trzeba tego nosić, ale dzień jest też intensywny, dlatego że musieliśmy sobie przywieźć towar, e, musieliśmy go rozładować, musieliśmy go załadować na windę, e, wyładować go na górze, zwieźć gruz na dół i wywieźć gruz na e, PSZOK. E, wywieźć z gruzem byliśmy trzy razy, trzy przyczepy gruzu wywieźliśmy, więc tego trochę było. Teraz e, przejść, przejdźmy do kosztów. Koszt wypożyczenia u mnie w Bielsku Białej tej windy kosztuje tysiąc dwieście złotych z operatorem za dzień. E, no wiadomo, że on tam jak musi gdzieś dojechać, to pewnie będzie musiał sobie doliczyć. Z tego co rozmawiałem z gościem, jeździ po całej Polsce. Także możecie sobie e, w tych wcześniejszych filmach widać e, KOBIELA-TRANS. Także możecie sobie zadzwonić do gościa i się z nim umówić, jeżeli potrzebujecie, bo to naprawdę warto wydać te pieniądze, bo aż tak bardzo się nie namęczycie, jak jakbyście to mieli nosić ręcznie i przede wszystkim będzie to szybciej, profesjonalniej i klienci będą też e, inaczej na was patrzyli, bo, bo nie będzie tego syfu i remont nie będzie trwał tak długo. Do tych kosztów, do tego tysiąca dwieście złotych musicie sobie doliczyć waszą dniówkę. Pamiętajcie, że sami tego nie jesteście w stanie zrobić. Musicie mieć dwie osoby na dole, które będą ładowały towar na windę, dwie osoby na górze, które będą rozładowały ten towar. No i później trzeba to, wiadomo, powywozić <clears throat> na, na, na śmietnik, na PSZOK te gruzy. Także dniówka w cztery osoby plus winda i takie, takie rzeczy są do zrobienia. Czwarte piętro. Ta winda jest w stanie wywieźć towar na piąte piętro. Także e, bardzo fajny temat. Ja pierwszy raz korzystałem z tego typu rozwiązania, bo wcześniej jakby nie miałem takiej potrzeby. Aczkolwiek teraz wiem, że będę korzystał z tych rozwiązań częściej, jeżeli będzie tylko taka potrzeba. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej. A na YouTubie będzie film z tego, jak to wyjeżdża i tak dalej.